Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest taki materiał odnośnie tego, co się stało w World of Tanks, tym konsolowym. I jeśli widzieliście poprzednie dwa filmy, to widzieliście też moją reakcję. Z góry też przepraszam za włosy, ale no na to już nic nie poradzę. Słuchajcie, o co może przede wszystkim tutaj chodzi? Przede wszystkim chodzi o to, że to miała być aktualizacja, która zmieni dość sporo. No i zmieniła. To była aktualizacja, która naprawdę zmieniła praktycznie całą grę. Wywróciła ją do góry nogami. I teraz należy sobie zadać pytanie, czy warto w ogóle grać. Może inaczej. Czy ci wszyscy community kontrybutorzy, nagle większość z nich zapadła się pod ziemię po tej aktualizacji, tak jakby ich po prostu nie było. Ale nawet inaczej. Te filmy, te podręczniki czołgisty, które ja robiłem przez 5 lat, mniej więcej, można teraz wsadzić w 4 litery. Dlatego, że jak tam robiłem podręcznik czołgisty dla chociażby pojazdów niemieckich, te jak Tygrys 131, czy E75, jak Tiger, Ferdynand <clears throat> i całą masę innych pojazdów, można wsadzić w przysłowiowe 4 litery. Gra została w 90% wyrzucona, może nie, wyrzucona to złe słowo. Przeprojektowana. O, to przeprojektowana to jest dobre słowo. Przede wszystkim została zmieniona minimapa i kolory. Słuchajcie, ze standardowego czerwonego przeciwnika i zielonego naszego, nagle przeciwnik jest pomarańczowy, a nasz sojusznik jest niebieski. I o ile nie wiem, w takim Call of Duty, Battlefieldzie to jeszcze jest do przełknięcia, natomiast No w wocie, no to tak średnio, no bo ten pomarańczowy to tak się zlewa z tłem, a szczególnie jak się gra w bitwie na pustyni. No to se znajdźcie w piasku jakiś pomarańczowy znacznik, nie? Albo wiecie, jesteście gdzieś nad terenem wodnym i nagle wasz sojusznik teoretycznie znajduje się gdzieś nad wodą. Co więcej, zniknęły też tak obrys pojazdów. I teraz w ogóle dostrzec pojazd przeciwnika, czy on się znajduje, nie wiem, czy on wystaje zza budynku, czy kurwa go tam nie ma, czy znajduje się 15 metrów obok. To jest wyzwanie. I tak naprawdę zniknęło praktycznie wszystko, co do tej pory było. Zresztą widzieliście drzewa technologiczne nacji. Tam Niemcy to jest jedna z moich ulubionych nacji w World of Tanks, gdzie grałem praktycznie tylko nimi. I bo ja wiem, z 71 albo z 73 pojazdów zrobili 68, 65. Nie wiem, gdyby była jakaś informacja o tym, że te pojazdy, nie wiem, jakoś tak znikną czy coś, no to i ja bym te pojazdy wykupił tylko po to, żeby mieć je w kolekcji, mieć je po prostu w garażu i tyle, i koniec. Ale na tą chwilę uznaję, przynajmniej dla mnie, tą grę nie za niegrywalną. Owszem, pewnie będą ludzie, którzy będą w nią grali. I oglądając stream Wargamingu, tego konsolowego, odnośnie tego, że no, gdzie faktycznie też pojawił się ten naczelnik, dyrektor czy prezes, nie wiem kto tam jest, powiedział, że no niestety, ale ta aktualizacja im się zepsuła. No, większość rzeczy, które chcieli tam zrobić, im się po prostu zepsuła. Nie do końca tak chcieli, ale też myślę, że konsolowy WOT to jest tylko i wyłącznie moje przypuszczenie. Bo jak zobaczycie tam zakładkę tego drzewa technologicznego, to macie tak jakby dwie zakładki. Pierwsza z nich, czyli druga wojna światowa, która do końca nie jest tą drugą wojną światową, bo Są tam też pojazdy grubo po II wojnie światowej, jak chociażby T-62, który raczej, no przepraszam bardzo, ale T-62 nie uczestniczy w trakcie II wojny światowej, chyba że ja, nie wiem, kurwa, czytałem inne książki. Albo jakieś prototypy typu IS-7. Halo, nie przypominam sobie, żeby IS-7 walczył w trakcie II wojny światowej. No ale nie wiem, najwidoczniej Amerykanie, Białorusini i Rosjanie mają inne książki o II wojnie światowej niż cała reszta świata. No ale cóż, to już ich problem. Ale nie o tym. Tam jest też druga zakładka, gdzie jest tam ściśle tajne, albo jakoś tak się to zwie. I tam na obrazku jest czołg M1 Abrams. Co możesz sugerować, że WOT konsolowy to nic innego jak po prostu taki, nazwijmy to poligon doświadczalny. To jest poligon doświadczalny dla PC-ów. Nie ma tego co ukrywać, bo zawsze mniej więcej przed okresem świątecznym, jakoś tak w grudniu, w drugiej połowie grudnia, albo też przed drugą połową grudnia, ten Wargaming taki, no, z siedzibą w Białorusi, ten odpowiadający za pecety, zaprzecza, że tam, no, jeszcze nie planują wprowadzenia pojazdów poziomu 11, 12, 13 i tak dalej. Natomiast na konsolach, skoro zostały usunięte czołgi poziomu pierwszego, poziomu drugiego, poziomu trzeciego, albo trzeci już, albo poziom trzeci jest, chyba jest, ale nie jestem tego do końca pewny. I nagle wchodzi zakładka, gdzie tym pojazdem na tym prezentującą tą zakładkę jest Abrams i to prawdopodobnie jest poligon doświadczalny z racji tego, że jeśli odpalicie też ten 15-minutowy film, w którym pojechałem do bitwy i przyjrzycie się wyglądowi tego ekranu, który znajduje się mniej więcej po tej stronie, że tu jest czołg, to I porównacie to można to bardzo łatwo wnioskować, że jest to czołg typu Abrams. I ja się boję, że World of Tanks idzie nie w tą stronę, co powinien. Takie jest moje zdanie. Przynajmniej ten WOT konsolowy. Idzie nie w tą stronę, co powinien. Moim zdaniem nie ma już co liczyć na to, że ta poprzednia wersja WOTA będzie, bo no nie. No po prostu nie ma to na co liczyć. Po prostu. Było, ale już się no po prostu tego przywrócić nie da. Niestety. Kolejna rzecz, która uważam osobiście za to, że nie wiem, w jakiś tam sposób to jest, ja się już do tego po prostu do WOTA nie przekonam, jest całkowita zmiana praktycznie systemu odblokowywania pojazdów. Może nie systemu odblokowywania pojazdów, ale tego, że tam praktycznie wszystko jest pozmieniane. Tam, gdzie ja przez przypadek, nie wiem, nacisnę jedną rzecz, to okazuje się, że to jednak odpowiada za coś zupełnie innego i nie wiem, ciężko by było mnie osobiście przekonać się do takiego typu rozwiązania, ale naprawdę, wiecie, równie dobrze mógłbym, gdybym się spiął, no to zacząłbym robić od nowa te wszystkie podręczniki, przyzwyczajać się do tego WOTA i tak dalej, zacząć ogarniać, ale swego czasu na WOTA też trochę wydałem, to było jakieś 4-5 lat temu i nie były to pieniądze wyrzucone w błoto. Dopiero w momencie od pewnej aktualizacji, kiedy zdecydowanie coraz więcej premek zaczęło wchodzić, mniej więcej jakieś rok, półtora roku temu zaczęło się to dziać i ja stwierdziłem, że nie będę wydawał żadnych pieniędzy na WOTA, bo to idzie w złym kierunku. I no moje myśli jako tako to wywróżyły, że poszło nie w tym kierunku, co trzeba. Ja bym zrobił to. Przyzwyczaił się pewnie do grania w tego obecnego WOTA, ale nie. Nie. Po prostu szkoda mi psuć wspomnień tego WOTA, który był dobry.
Może ten WOT, który jest teraz, też faktycznie jakby się pograło, nie wiem, dłużej, miesiąc, dwa, trzy, pół roku, to może by się do tego przywykło. Ale nie. W dodatku jeszcze tam większość... Miałem dwie naprawdę dobre załogi i one zostały chamsko, nawet nie chamsko, tylko bezczelnie zabrane. Została możliwość personalizacji tych załóg, ale wszystkie atuty, wszystkie umiejętności, czyli te wszystkie perki, które miałem, a miałem chyba na tych dwóch załogach po mniej więcej 18-19, po prostu przepadły. Te perki, ten czas poświęcony na te załogi po prostu przepadł. I ja nie mam, po prostu nie mam siły, żeby, nie wiem, szukać teraz wszystkiego od nowa, to robić z racji tego, że możemy teraz wybrać tylko 9 umiejętności, które nie wiem co dają, chyba trzeba by specjalnie sprawdzać każdą umiejętność pojedynczo, o co chodzi, ale nie. Nie. Dlatego w tym filmie od razu mówię, że nie będę raczej wracał już do WOTA. Może kiedyś, żeby zobaczyć, co tam się zmieniło. Nie wiem, może za rok wrócę. Może w przyszłym roku. Może za 10 lat. Nie wiem kiedy, ale na tą chwilę ja z WOTA rezygnuję. Nie będą pojawiać się z tego żadne materiały. Nie będę też usuwał żadnych materiałów z WOTA, bo nie o to chodzi. Nawet po prostu, że ja nie jestem żadnym community kontrybutorem z racji tego, że ten kanał jest po prostu mały. No to nie, po prostu się nie opłaca. Najzwyczajniej w świecie się nie opłaca tego. No przede wszystkim nie opłaca mi się tego robić ze względu na to, że na czas, który poświęciłem na zrobienie tych materiałów, tak? Niektóre tam materiały musiałem nagrywać 3 albo 4 razy. Były takie sytuacje, bo nagle w środku musiałem coś zrobić, gdzieś wyjść, no. No po prostu tych materiałów nie będę usuwał, ale też do samego WOTA przynajmniej na jakiś czas wracać nie będę. Mam inne gry, jak chociażby Call of Duty Black Ops Cold War, w którym aktualnie trwa sezon. Tak więc cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć, aby Wargaming konsolowy ze Stanów wziął dupę w troki i zaczął naprawiać tą aktualizację, która praktycznie rozwaliła 90% gry. Mam nadzieję, że im się to uda. Trzymam za nich kciuki i kiedy doprowadzą w końcu tą wersję WOTA do realizacji, postawią w końcu na nogi, to może wtedy się skuszę, ale kiedy to będzie? Nie wiem, może w 2022 roku dołączę, wrócę do WOTA, do tej społeczności, w którą bądź co bądź ja też jednak uczestniczyłem przez jakieś 5-6 lat, tak więc cóż, tyle. Dzięki serdeczne za wysłuchanie i cóż, zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny materiał, który pojawi się po tym, w sensie o 16. Tak więc tyle, dzięki serdeczne za uwagę i cóż, do następnego, trzymajcie się, pa pa.